Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Hej, Vlogmas! Dzień dwudziesty...
Tak.
dwudziesty czy dwudziesty pierwszy? Jest dwudziestego pierwszego grudnia. Mamy trzy dni do Wigilii. Uhu! Witajcie ponownie z Wiednia. Generalnie to byśmy normalnie już vloga nie nagrywali, ale jest vlogmas, więc witamy się z wami od samego rana. Z takim, no, jeszcze nieogarniętym widokiem, jak widzicie.
Hejo!
A to dlatego, że kurczę, po tej wczorajszej trasie, po tym wczorajszym zwiedzaniu tylogodzinnym, chodzeniu, padliśmy jak muchy.
Po prostu... Dokładnie tak. Po prostu padliśmy. Dzisiaj rano wstaliśmy i, i taka panika od razu. Boże, montowanie, nagrywanie, śniadanie nam ucieka już. Ale i tak wstaliśmy wcześniej niż normalnie, więc... Yy...
No bo też nie poszliśmy spać o drugiej, no to wstaliśmy o ósmej, a nie o dziesiątej, nie?
Tak.
<laughs> Ale no, jest problem. W sensie dla was to nie jest problem, bo jak wy to oglądacie, to już jest po wszystkim. Ale ja nie zmontowałam filmu. W ogóle nie ruszałam, nie ruszyłam wczoraj. Krystian mówi, dobra, usypiamy Nadię, gasimy wszystkie światła. No i...
A tu Nadia nas uspała.
I naprawdę, w pewnym momencie to już po prostu słyszałam, że ona tam się jeszcze wierci, a my już tak, wiesz, na odlocie, nie?
Mhm.
Lecimy teraz na śniadanie, ogarniam się dosłownie tylko z ubrań, żeby...
Za niedługo się wymeldujemy i jeszcze lecimy na miasto.
Wracamy o takiej normalnej chyba godzinie, nie? Nie chcę o drugiej w nocy być w domu. Chcę tak do północy się wyrobić. Miłego oglądania, lecimy na śniadanie.
Nadia, słyszałaś? Mama mówi, zaczekajcie.
Tak, mamusiu? Tak, Nadusiu? Idziemy, bo tutaj mamy takiego głodomora, że nie pozwoli mi nic koło siebie zrobić, bo śniadanie się.
Mamy trochę mało czasu, żeby jeszcze zjeść i ogólnie się ogarnąć. A zaraz musimy się wymeldować.
Ale spanko najważniejsze.
Spanko najważniejsze.
Nie ma tu windy.
Nie ta strona. <laughs> Dobrze nam idzie. Ale jak się nie bała, od razu wleciała, nie?
No, ono już wiesz, obcykane z windami. I już, wychodzimy.
Iduś.
I już.
I've been longing for this day for a full year.
Uratowałem ten vlog, mam nadzieję.
Podłącz, podłącz, zapomnieliśmy podłączyć baterii do ładowania.
Już mamy dwie takie karty, bo jak się wyciągnie, to prądu nie ma. I drugą, wło drugą włożyłem, zostawiłem, na tą włoży wziąłem, żeby wejść po prostu.
O kurde, faktycznie. No i widzisz, dobrze, że ty poszedłeś, bo ja bym o tym nie pomyślała. Bardzo mocno rozważamy, czy nie jechać prosto do domu, dlatego, że pada deszcz. Mamy ani parasoli, ani żadnych płaszczy. No i przede wszystkim jaka to przyjemność chodzić po mieście w deszczu.
A z drugiej strony i tak planowaliśmy zostać tylko na trzy, maksymalnie cztery godziny i wracać.
No tak, ale wiesz, to byśmy mieli takie Taką świadomość, że to zrobiliśmy, a tak to teraz nie wiem, czy nie będę mieć tego poczucia, że nie wykorzystaliśmy na maksa czasu.
Wracamy. Wczoraj zrobiliśmy strasznie dużo. My tutaj wrócimy.
Can hardly believe it's here.
Takie kultowe.
Ja widzę, że w ogóle cały ten hotel jest taki w stylu, wiesz...
Sylne. I jeszcze to jest otwierasz.
Days go faster somehow, but no chance of that, my dear.
Nie wzięłam prostownicy. Umyłam wczoraj włosy, nie wysuszyłam, mimo że jest suszarka, bo pomyślałam sobie, dobra, raz nie wysuszę, ja zawsze suszę włosy. Mam prostownicę, to wyprostuję sobie rano. Pakujemy się i jedziemy, wiesz? Chcieliśmy jechać do tych ogrodów. Kuszą mnie one już od początku, kiedy myślałam, żeby jechać do Wiednia. No i tak, no mamy jechać do domu, ale cały czas się zastanawiam, kurczę, no czy nie będę żałować, że jednak tam nie byliśmy. Ale Krystian mówi, że sprawdzi, jak to wygląda teraz w zimę.
Znaczy patrzyłem po relacjach, ci co dodali z tamtego miejsca. No i nic tam takiego nie ma takiego świątecznego, więc yy, to byśmy sobie zostawili na nasz następny wyjazd.
I kiepsko.
A kiedy ci urosły tak stópki? Przez to, że się nie maluję, naprawdę sporo czasu oszczędzam, więc polecam. I mam czas, mając możliwość, że ktoś się maluje, a ktoś ogarnia cały wyjazd. Znalazłem jeszcze kościół wotywny w Wiedniu i wydaje mi się, że to będzie fajny punkt do tego, żebyśmy się tam... No mega, mi się podoba ze zdjęć. Tam pojedziemy? Jeszcze coś znajdę i tam zawiozę swoje dziewczyny. Chodzimy.
Podobno jednak nie jedziemy jeszcze do domu. Nie wiem, gdzie idziemy, ale ufam mojemu mężowi. Tak już siódmy rok z rzędu ci ufam.
Votivkirche.
Woty w Kirsie?
Votivkirche.
Woty w Kirsie. Dobrze, dojedziemy do Woty w Kirsie.
Nawet nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale...
To jedźmy tam za każdym razem tak samo. <laughs>
Tak. Na końcu zawsze sprawdzenie, czy wszystko wzięliśmy. I to zawsze ja robię.
Tak, ja to bym wyszła. Nie ma nic na wierzchu, to nie ma. No jarmark w ciągu dnia troszeczkę inny klimat ma. Ja to chyba powinnam wiersze pisać, <laughs> jak się zrymowało.
Chyba będę chciał jeszcze tu przyjść.
Mimo wszystko? Teraz w sensie w dzień?
Tak. Tak, teraz tu dzień.
Okej.
Bo to kościół wotywny jest tutaj niedaleko.
Patrząc na to, jaka jest różnica w samym takim jarmarku, dzień a noc, to wyobraź sobie, jak też musiało być pięknie na tych uliczkach, co wczoraj chodziliśmy, nie?
No musiało być magicznie.
My sobie to próbowaliśmy wyobrazić, ale patrząc po tym jarmarku, to myślę, że jednak sobie nie wyobraziliśmy tego tak, jak, tak jak to faktycznie musiało wyglądać.
Tak.
Deszcz nam przestał padać, więc próbujemy mimo wszystko coś jeszcze zobaczyć, się jeszcze przejść, żeby tak poczuć, że faktycznie poza tym, że musieliśmy odpocząć w nocy i tutaj zostać na noc, to żebyśmy jeszcze poczuli, że faktycznie było sens zostawać na noc poza odpoczynkiem, tylko że, żeby sobie jeszcze przedłużyć ten czas pobytu tutaj. No nie na długo, bo ja nie zmontowałam filmu, musimy też to zrobić. I też chcemy wrócić w jakiejś sensownej porze do domu. Gdzie ty siedzisz? Gdzie ty siedzisz? Tu nie wolno dzieciom siedzieć!
<laughs> Jak nie wolno, to jeszcze bardziej się cieszy. Spadł już śnieg.
Ubrani, zapakowani, zaparkowani. Idziemy. Tam dzwony słychać już.
Południe?
Dwunasta.
Nadia dzisiaj już bez tego śpiworka. Mam nadzieję, że te spodnie już dzisiaj wystarczą.
Oh oh, la da da da, oh oh oh, la da da da, oh oh,
Przepiękny gotyk.
Taką żywą to nawet i ja mogłabym mieć.
Nie wiem, czy to nas sprzedać, ale pakujemy je.
Kurczę. Nie, one są tutaj, Krystian, do dekoracji kościoła. <laughs> Sztos. I to jest żywa choinka.
la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Mówię Krystianowi, że ja nie lubię takich rzeczy, ale to mi się naprawdę podoba, tylko dwieście pięćdziesiąt euro jedna. Bo jak nawet nie u nas, to u babci w salonie by się to prezentowało nieźle, nie?
To byłoby naprawdę coś.
Babcia by się ucieszyła.
No ale gdyby usłyszała kwotę, by powiedziała, zdurnieliście.
<laughs> Gdzie ten jarmark, który tak wczoraj wam zachwalaliśmy?
Tu przejdziemy i widzisz, tam już jest ładnie, tam jest ładnie. Przejdziemy ten kawałek, bo tu jest faktycznie taki trochę gorszy i zaraz będzie naprawdę pięknie. Sama zobaczysz.
Widzę, że spełniasz obietnicę. Widzimy coś, czego nie widzieliśmy wczoraj.
Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Nadia?
Naciśnij tu.
Nadia? To.
Czekaj. No, bliżej.
Mocniej. Ja chcę jeszcze raz! O.
Jesteś pewien?
Tak. Jak będziemy sobie siedzieć w domu, będziemy pić oboje w tych kubkach, to będziemy razem to wspominać, a tak to będziesz albo...
Nie będzie, albo jedno będzie wspominać, albo drugie.
Dokładnie. Ja nie jestem tak egoistyczny jak ty, że kupuję kubki pojedynczo.
Przeszedł po drugiego grzańca w tym samym kubku, bo on musi mieć kubek.
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but
I dla ciebie też to będzie pamiątka.
I takim to wszystko smakuje.
No.
these are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire.
Mógł być nasz, ale nie, my wzięliśmy ten czerwony. Wczoraj jak na nie patrzyłam, to myślałam, że sobie odpuszczamy, bo ja nie przepadam w sumie za tymi ciastkami, ale widzę, że jednak.
A to kojarzysz je?
No pewnie, że kojarzę. Przecież wszyscy...
A, bo to masz rodzinę w Austrii.
Tak, cała moja rodzina w Austrii.
A, no tak.
<laughs> Przyszliśmy pod stoisko z tymi ciasteczkami, pewnie wszystkim też znanymi. Ja nie wiem, czy bierzemy, czy nie bierzemy. Klasyk klasyków, czy coś ciekawszego?
Które? Te.
<laughs> To są truflowe, to nie.
Okej. Ja bym wziął Mozarta.
No to weź jedne. Takie?
Czy pieniążek? To daj, otworzymy, daj jedną rękę. Pieniążek. Na tym kończymy jarmark.
<laughs> Jedziemy, no.
<laughs> Na tym kończymy jarmark. Tak naprawdę przejrzymy już ostatnie stoiska i...
Pewnie przejrzymy to, co będziemy szli do auta, nie?
No i jedziemy na tego słynnego sznycla wiedeńskiego. W drogę.
Tin taran taran, ram pam param.
Pam, param, pa, pam. Pam, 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 pam.
Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas
Jeszcze jedno.
Mamo, nie masz wyboru.
Posłodzona kawa? Będzie za słodka teraz. O, super. Pięknie. I teraz wymieszaj. Jesteśmy już w restauracji. To ją chyba z jakichś poleceń znalazłeś, nie?
No nie spodziewałem się, że poza centrum znajdziemy taką restaurację. No chyba, że to po prostu była tak mocno reklamowana, ale ma dziesięć tysięcy opinii, bardzo wysokie opinie i, i porcje podobno są gigantyczne.
I porcje widzę, że też są takie wow.
No i
Dlatego wzięliśmy jedną na całą trójkę.
dokładnie, wzięliśmy jednego sznycla wiedeńskiego, takiego tradycyjnego z cielęciny.
Cielęciny.
Perfekt.
Bitte schön, Mahlzeit.
I jest.
I to jest porcja dla jednej osoby, czy
Tak.
To dobrze, że wzięliśmy jedną porcję. Zdecydowanie. Czyli to się je tylko z tym takim dżemem i...
Tak.
No dobrze.
Wystarczy? Tak, wystarczy.
Jak najbardziej. Dziękujemy.
A, no i właśnie.
Pan z obsługi jest Polakiem. Znaczy nie wiem, czy jest Polakiem, bo mówi po polsku.
memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be?
Kotlet.
I jak ci to smakuje? Jak ci smakował ten typowy sznycel wiedeński?
Wiesz co, powiem ci tak, że my jedliśmy sznycel wiedeński w Warszawie. Nie wiem, czy pamiętasz.
Z kurczaka.
<laughs> Bardziej mi smakował. Nie wiem, czy kwestia mięsa, bo my jesteśmy ogólnie raczej team drób, co nie?
Bardzo dobrze doprawione. Tu było tak delikatnie.
I było dobrze doprawione, to jest bardzo delikatnie doprawione, ale pewnie to ma o to chodzić, że właśnie, żeby czuć ten smak mięsa.
Ten bardziej mięsa niż
Tu było do doprawienia na przykład cytryna, żurawina, więc yy, trochę inaczej. Myślę, że to tak ma smakować, ale ogólnie, ogólnie pyszne.
inne smaki właśnie.
Tylko że no, ja wolę bardziej przyprawione i polecamy miejscówkę.
I, mi i miejscówka niepozorna, ale naprawdę warta.
No. Więc jeżeli chcecie spróbować coś takiego naprawdę regionalnego, to polecamy. Podoba ci się? U nas chyba takich nie ma, tak mi się wydaje. Podoba ci się, tak? To chodź, zanieś tatusiowi i spytaj się tatusia, czy bierzemy. Sama to wzięła jakby, co?
Sweterek sto dziesięć na sto szesnaście, trochę duży. Dla dużych?
No dla mnie.
Fajna, takiej w Polsce nie widziałem.
jedenaście. jedenaście euro. Wow, poszło lepiej niż myślałam. No właśnie, strasznie jest ciepło, nie?
Tak.
Grzeją dobrze w sklepie.
La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh La da da da.
Jesteśmy mniej więcej w połowie, czy jeszcze nie ma połowy? Mniej więcej w połowie drogi do domu.
Mniej więcej tak.
Zatrzymaliśmy się po kawę i zobaczcie, jakie piękne świąteczne kubki. Jest siedemnasta dwadzieścia jeden, u nas zawsze na kanale pojawia się vlogmas o siedemnastej trzydzieści, jak już zauważyliście. I zaskoczę was. Za miniatury odpowiedzialny jest Krystian.
<laughs> Więc się zatrzymaliśmy i teraz robimy miniaturę.
No. Ja montowałam film teraz w drodze. Już jest przesłany na kanale, a Krystian musi zrobić miniaturę, także stoimy. Moglibyśmy się w sumie zamienić, ale, ale po co? <laughs> Jak dobrze ci się jedzie przecież, nie?
Dobrze mi się jedzie. Ja bardzo lubię jeździć, a ty lubisz jeździć obok mnie.
No, także tak od e, około dwóch miesięcy na kanale miniatury robi Krystian. Ja mu tylko przygotowuję zdjęcia, przesyłam, a on się zajmuje całą resztą. Będziemy w domu koło dwudziestej pierwszej. Nadia nam śpi, to też nie jest godzina na spanie, ale niech śpi. Im więcej się wyśpi w samochodzie, tym będzie łatwiej dla nas przebiegała ta trasa, a w domu nawet jak nie będzie spała do północy, no to jakoś damy radę, bo wtedy będzie miała gdzie biegać, co robić i tak dalej.
Tak.
Presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas.
Właśnie przekroczyliśmy granicę czesko-polską. Jesteśmy na pierwszej stacji w Polsce. Proszę. I Krystian poszedł zatankować samochód i jest takie zimno. Ja byłam właśnie w łazience. Myślałam, że mnie porwie, tak wieje wiatr, bo w sumie yy, to zimno jest od wiatru. A Krystian jak tankował samochód, to włożył, jak to się nazywa, tą końcówkę, wiecie, do, do baku. Wszedł do auta, w tym czasie się paliwo nalewało. Jak się samo wyłączyło, to dopiero poszedł wyciągnąć i pobiegł zapłacić. Jest naprawdę lodowato. Mamy niestety jeszcze jakieś yy, dwie i pół godziny jazdy.
Jezusiu, ale zimno, tak wiatr strasznie wieje. Pierwszy raz zrobiłem coś takiego, że zacząłem tankować, włączyłem automatycznie, żeby tam się tankowało i schowałem się w samochodzie, bo tak strasznie wieje.
Już to powiedziałam.
So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up.
Wróciliśmy do domu bez żadnego postoju poza postojem na zatankowanie samochodu. Więc wow, wielkie wow dla Nadii. Jak nas nie było, to przyszły dwie paczki, w sumie więcej, ale więcej to do paczkomatu. Mieliśmy jechać, ale ja już tak mówię do Krystiana, bo mamy paczkomat trochę dalej niż skręt do domu. I mówię, jedźmy już do domu, pojadę jutro. Bo teraz te pięć minut drogi robi robotę, a jutro nie będzie. Nadusia, popatrz, co tu przyszło. No chodź zobaczyć, co tu przyszło. Mama ci kupiła prezent, wiesz?
Domek.
Domek?
Domek.
Tak czy inaczej beznadziejne.
Co tam się dzieje?
Sześć,
Zwracam to coś, to w ogóle wydaje mi się jakieś takie nie do końca bezpieczne, to światło. Tak sobie wyobraziłam, że jest jakiś rakotwórcze i tak dalej. Beznadzieja. Kubki świąteczne mi kupiłeś <laughs> na kalendarz adwentowy?
Nie. Nie, nie, nie. Mam podsumowanie.
W ogóle czytaliśmy przed chwileczką komentarze pod ostatnim filmem, że te kubki to, to kaucja i że mogli, w sensie, że cena za te kubki to kaucja i że mogliśmy je śmiało oddać, ale my specjalnie,
Tak, teraz dzisiaj rano kupiliśmy drugi.
a jak widzieliście, proszę.
Aha, daj, to już jest jeden. Kupiliśmy drugi po to, żeby w domu mieć dwa takie, żebyśmy sobie usiedli przy choince, przy kominku i żebyśmy po prostu sobie mogli pos...
I mieli pamiątkę. W kominku, w telewizorze.
E, w telewizorze kominku i powspominali, że byliśmy tam.
Ale nie powiedzieli nam, że to jest kaucja, nie?
Tak, nie powiedzieli.
No więc byliśmy tymi w razie czego naiwnymi, ale my się cieszymy, że je mamy.
Więc... Tak. Więc w sumie też bardzo wam dziękujemy, że piszecie nam takie rzeczy, bo dzięki temu potrafimy się jeszcze więcej rzeczy dowiedzieć.
Ale prezencik dostanę?
Dostaniesz. Zanim musi.
Proszę, mamusia.
Po pierwsze, on był dużo ładniej zapakowany.
Wow, jeszcze ładniej niż to?
Jeszcze ładniej niż to.
Mamuś.
Patrz, ona kocha prezenty.
A po drugie, on jest prosto z Wiednia.
Mamo, trzymaj.
Bo był w Wiedniu, no.
Tak.
Mamo, trzymaj.
Ciąg! Znowu Rituals różowy! Kupiłeś tam na ulicy w Wiedniu?
Przysięgam, przysięgam. Nie, nie, nie. Przysięgam, że to już jest ostatni Rituals. Żel pod prysznic.
To miniaturowe jeszcze nie wiedziałam, a przed wyjazdem mówiłam, że nie mam żadnych miniaturek. Mogę...
Trafione!
Tak ci się podoba? Będę mieć do Sztokholmu.
Dobra się.
Podoba się! Będzie do Sztokholmu, może do Nowego Jorku.
I jeszcze nie wiadomo gdzie, bo jeszcze...
Mamo, dobra się.
Podoba się! To jest zawsze trafiony prezent, więc w razie czego jestem bardzo zadowolona. Używam już od, od roku. Od roku regularnie używam tego żelu, więc
Jojo.
A teraz masz w miniaturowej wersji.
super! Tak, i będę mogła zabrać bez problemu. Super prezent, przetestowany, sprawdzony, więc nie mogło tu być nic, więc nie mogło to być nietrafione. Dziękuję bardzo.
Teraz herbatka. Byliśmy, byliśmy w Wiedniu.
Byliśmy w Wiedniu, na jarmarku, spełniliśmy marzenie.
Mamo, będziemy.
Wszystko się dzieje. Magia świąt.
Łączyć ci ten, o, w razie czego to odciągliśmy osłonę, ale wciąż mnie to nie zadowala ten efekt.
Tak. I to znowu dzięki wam, waszym komentarzom, naprawdę.
Tak, dokładnie, ale i tak jest tandetne. Chcielibyśmy i tak coś, coś lepszego, więc pomyślimy.
These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and
Popatrz, tatuś obrał mandarynki! Próbuj, pycha, jak cukierki!
Miam.
Mniam! Jedna osoba wczoraj pisała, że nigdy nie widziała obierania, obierania mandarynek nożem. Ale ja nie obieram całej mandarynki nożem, tylko sobie zaczynam, bo... bo nie wiem, tak łatwiej, czy nie?
Nie wiem, nie praktykowałem też nożem.
Nie znacie się. Zamiast tu wbijać paznokieć na siłę, to po prostu nożem sobie wbijam za pierwszym razem, a potem już idzie normalnie.
Dobra.
by the fire and chill. Isn't this how it It's supposed to
Tatu, daj.
Proszę. Jedna tutaj, druga tutaj. Chyba zrobiłem jedną za małą herbatę, ale podzielimy się, dobra?
Tatu, zobacz. Tatu, zobacz.
Widzę właśnie.
Jaki słodziak, tatu, zobacz!
Making our Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close.
Tu przykleimy, żeby sobie mogła sama włączać, dobra? Tak, oj.
Bajaj, mamuś.
Uważam.
Babo, mamusia.
Dziękuję. I popatrz. Popatrz.
Wow!
<laughs>
Fajnie. Miłej zabawy. Jak dom to i wanna, jak wanna to kąpiel, a jak kąpiel to relaks. I walniemy sobie jeszcze szampana na koniec, aby było przyjemniej. Do tego coś genialnego, czyli peeling, który dostałam od Krystiana w kalendarzu. To jest tak genialny peeling, że w życiu nie miałam tak świetnego peelingu. Serio, skóra jest po nim tak cudowna, że jak wyszłam trzy dni temu z wanny, to od razu poszłam do Krystiana i mówię: dotknij, zobacz, bo tak miałam gładkie nogi, także dzisiaj też sobie go użyję. No niech będzie i ta myjka. Żel póki co ta wersja normalna, nie miniaturowa, bo jeszcze mam, więc widzę, że dzisiaj taki różowy zestaw. I z tego miejsca się z wami żegnam, także dziękuję za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia już jutro, a ja lecę troszeczkę odpocząć.
Mm, just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. And I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.